No i rozdzielnice mieszkaniowe Gniezno przed wysyłką. Tu chwilowe opisy opisane, przygotowane. Tabliczka znamionowa. Jeżeli chodzi o plombowanie, akurat sobie wymagają też deski zaplombowane, licznikowe, żeby były, więc nie ma problemu. Jakby w tym świecie mieszkaniówki cały czas funkcjonujemy i rozumiemy i wymagania w całej Polsce dostosowywania się. Także też mówcie spokojnie, jak jest u Was. Tu obudowy również nie da się tam z tyłu zaplombować, więc zostały tak przygotowane plomby i bezproblemowo zakład energetyczny plombuje i nie ma z tym problemu. Dolna część, ochronniki przepięciowe, akurat każda tablica tak zostało przygotowane, tak zostało zaprojektowane. I tu tylko kwestia jest zaplombowania przyjścia. No i część górna już jest jakby administracyjna, trochę piętrowa.